Siemano, z tej strony Szprytny i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ten odcinek jest nieco inny, bo z materiałem, gdzie w tle macie obrazki, obrazki z gier, które mógłbym nagrywać na swoim kanale. Nie są to gry czysto komputerowe, są to po prostu gry przeglądarkowe, w które można grać również na komórce, tablecie, et cetera, et cetera, czyli gry niezupełnie w trybie trzy D. Niektóre z nich posiadają coś takiego jak dwa D w czasie rozgrywki, no ale wracając do podstawowej części tego odcinka, chodzi tutaj o to, że pytam was, jaki, a właściwie jaką serię chcielibyście zobaczyć na moim kanale. No, oprócz FIFA czternaście, oprócz FIFA World mógłbym nagrywać również jakąś grę przeglądarkową i tutaj mam dla was trzy propozycje. Są nimi Top eleven, gra oparta na Facebooku, gdzie należy mieć konto, a wtedy można sobie w tę grę pograć. Nie wiem, czy to działa poza Facebookiem. Ja grywam w to na Facebooku już od dłuższego czasu. Mam dosyć spory poziom, mógłbym was może nie nauczyć grać, no bo na to potrzeba po prostu poświęcić sporo czasu, aby dojść daleko. No ale mógłbym wam wytłumaczyć sporo, bo jestem w tej grze od roku może już, nawet nie patrzyłem. No wiem o niej co nieco, jeśli chodzi o rozgrywkę. No jest przeciętna, niezbyt wymagająca, nie często trzeba się logować, aby w ogóle coś osiągnąć w tej grze. Wystarczy jedno logowanie na dwa dni czasami. A jeśli chodzi o inne gry, no to jest również nowo powstała gra United Eleven, na której także posiadam konto. Jestem tutaj nowym graczem, także jeżeli wy wiecie więcej na temat tej gry, to mógłbym czerpać porady od was, od was się uczyć, no i zdobywać oczywiście nowe osiągnięcia w tej rozgrywce. Póki co nie idzie mi tak źle, jestem zadowolony z mojej obecnej sytuacji w rozgrywce. No a trzecią grą jest bardzo dobrze wam znana, a jeśli nie, no to trudno, powinniście, jeżeli jesteście fanami gier przeglądarkowych, kojarzyć coś takiego jak Goal United. Tam także posiadam swój zespół, swoje konto, tam czasami również i grywam, choć gra bardziej mi się już znudziła. Obecnie najwięcej czasu poświęcam na United Eleven i sporadycznie, no bo wiadomo, loguję się na Facebooku, korzystam także z Top Eleven, także znajdziecie, no dużo tego także słowa, ale no dobra, nie będę nic wycinał, znajdziecie w opisie poniżej ankietę, w której proszę was o oddanie głosu na to, jaką grę chcielibyście oglądać na tym kanale. Ta, która uzyska najwięcej głosów lub dwie, które uzyskają podobną ilość głosów, pojawią się na moim kanale, a ja postaram się pokazywać wam moją rozgrywkę Taki jeden chociażby odcinek w tygodniu, który pokazuje, co u mnie w klubie się zmieniło, albo więcej i częściej, no to za wszystko zależy od tego, czy chcielibyście to oglądać i jak bardzo. To tyle, jeśli chodzi o takie sprawy informacyjne. Zapraszam również na inne serie na moim kanale, a tymczasem żegnam się z wami, czekam na wasze głosy i do usłyszenia kolejnym razem.